Dzień dobry Państwu. Za chwilę zrobię odczyt Tarota Akaszy dla Raka na miesiąc październik roku 2023. Jest to bardzo dobry czas na podróż. Nie w samotności, a związku. I nie musi to być podróż bliska. Może to być nawet podróż na całe życie. Sprzedajecie stare mieszkanie, rzucacie starą pracę i płyniecie do nowego świata. Zaczynacie tworzyć nowe życie. Ale to nowe życie to będą materialne straty. Jeżeli zakładacie, że w tym nowym miejscu, jeżeli planujecie taką podróż, że tam będzie Wam materialnie dużo lepiej, karta pokazuje, że nie będzie. Co prawda ta szkatułka, wasze dusze, wasze wyższe ja otwiera się dla was, ale wcale nie musicie jej zauważyć, a nawet jak zauważycie, to nie zmieni to faktu, że materialnie swojej sytuacji nie poprawicie. Ale weźmiecie się do ciężkiej pracy. Karta pokazuje, że nie poddacie się, wcale stamtąd nie wrócicie, po prostu zaczniecie ciężko pracować, a ta praca przyniesie Wam bardzo dobre owoce. Kolejna karta to architekci. To jest ta para z pierwszej karty, która wyruszyła do nowego świata, by coś zbudować, być może założyć własną firmę, kupić mieszkanie, wybudować dom, pracować na wysokim stanowisku, dużo zarabiać. Karta odwrócona mówi, że to się jednak nie udaje. Dobrych stanowisk nie ma, budowla została zniszczona i rozpoczyna się konflikt. Konflikt w tej właśnie relacji. Stół przewrócony, filiżanka stłuczona, a ten ptak niesie wiadomość z karty po lewej. Ta wiadomość to jest przyczyna tego ostrego konfliktu w relacji. Przyczyna to zła inwestycja, ponieważ karta lata to jest ciężka praca i ona przynosi dobre owoce. Załóżmy jakieś dobre pieniądze. Zostały one w coś zainwestowane i Ta inwestycja się nie powiodła, pieniądze zostały stracone, rozpoczęły się konflikty w tej relacji. To jest karta marzeń. Ta kobieta czyta mapy, książki, stoi na balkonie i ona chce doświadczać życia, chce podziwiać, chce zwiedzać, chce doświadczać piękna tej rzeczywistości. To jest karta marzeń, a pod nią jest karta materialnych strat, ale nie zmienia to faktu, że ta kobieta cały czas marzy. Pojawia się karta Królowej Miłości w sercu piramidy i to jest bardzo piękne rozwiązanie w tym całym układzie. Teraz uwaga, panowie. Pomimo tych materialnych strat, niespełnionych marzeń, inwestycji, pomimo tych konfliktów, pomimo tego, że te panie zamiast doświadczać rzeczywistości i spełniać swoje marzenia, być może nie będą mogły tego zrealizować w takim zakresie, jak marzyły, ale one dalej was kochają. Ta miłość jest silniejsza niż te wszystkie niepowodzenia i straty, więc jeżeli macie zamiar ze swoimi drugimi połówkami wypłynąć w taki rejs do nowego życia, do nowego miejsca, to te panie, królowe miłości, pomimo tylu przeciwieństw, będą was dalej kochać i będą przy was. Będą szukać innych możliwości. Popatrzcie, że ta pani dalej ma mapy, ona szuka jakiejś innej drogi. I tutaj jest podpowiedź dla pań, bo ostatnia karta w tym rozkładzie piramidy właśnie pokazuje, co jest na końcu drogi. Jest skryba. Jest to człowiek, który zdobytą wiedzę, doświadczenia spisuje dla innych. To jest tak, jakbyście, panie, to wszystko, co przeszłyście, miały opisać na jakimś blogu, nagrać jakieś filmiki na YouTubie, stworzyć jakieś podcasty, jakbyście miały podzielić się tym wszystkim z innymi. Być może będziecie potrafiły pokazać innym, jak przetrwać w tych ciężkich sytuacjach, jak miłość zwycięży z niedostatkiem w materii. Dziękuję bardzo i do usłyszenia.